Gdzie, gdzie pozwolenie nasze na nagrywanie? Ja nie tam dzisiaj.
Mateusz. Mateusz jest moim chłopakiem i on mi pod zawsze pozwala.
Nie, nie zgodziłem się.
To wytniemy.
No i nie wytniemy. Tak, ja dzisiaj wypiłem sześć piw i pół litra bimbru.
Jezu. Jak ty jeszcze stoisz na nogach?
Nie wiem.
Jezu! Minimali, minimalizo, zminimalizowałem tę grę.
<laughs> Właśnie on stoi jak debil, <laughs> Michałek do niego idzie. No,
Ściągnijcie mnie!
A chuja!
grał.
Gwałcił!
Gracz roku Damian.
Gwałcił bardzo.
<laughs>
Manewr dupa rozdzielić.
Po czym poszli w tę samą.
Ejakulacja.
A!
<laughs> Już jest, jest skałą teraz.
Jestem kamieniem.
No tak samo głupi. <laughs>
Oj, ale Michałek, jak on się zgubił?
No i chuj, chociaż przeżyję.
Co on zrobił?
On jest, on jest zajebany.
Rób tego gena. Mateusz, otwieraj tą bramę za tobą. No co ty pierdolisz?
Tem. Nie!
<laughs>
Mateusz, uciekniesz. A Jezu, kurwa mać twoja. I moja też.
Jezus. Nie wiem, gdzie ten chuj polazł. Widzisz go gdzieś, czy go nie widzisz?
A ja go widzę! Naszej lewej
La, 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 la.
chłop ma chyba tripla.
Idę go ściągnąć.
Jezu, znowu jest rudy za firan.
Gonicie?
No kurwa, znowu mnie zobaczył, mam wyjebane. I łysą banie. No i kurwa!
Czemu ona nie chce być leczona?
<laughs> Dwa razy szafkę otworzył. O, trzeci? <laughs> Trzeciego nie będzie.
Dałam, ale nie wiem, czy...
Jebany alkoholik gruby.
Alkoholik na mapie alkoholika. Na maina, no.
I to jest zimna flaszka, może nam odpuścić.
To jest challenge. Zrobię z nim piwne wyzwanie. Jak ja wygram, puści nas. Jak nie, to nas wszystkich pozabija.
To wy tu kręćcie, ja skręcę tego na środku.
Zostawił mnie? Po mnie.
Się chować. Stary ściągnie.
Nie poczekaj, jak pójdzie do Damiana, to... Daj ją value, im value.
Dobrze, no dobrze. Proszę, proszę.
Zostawił mnie.
No w takim smogu to się pewnie po prostu zagubił.
A, w...
Kurwa, jak w, jak tym, jak w Krakowie.
A tu?
Dobra, pal wszystkie palety po drodze, bo...
Nie mam. Zostawił mnie.
Bywa.
Nie, wyjebał drzwi.
Dobra, tam kręćcie się przy tym genie na środku, my tu robimy jeszcze innego.
Dobrze.
Ale chuj idzie w naszą stronę trochę.
Boże, jakby po mnie przyszło.
Dobrze, Mateusz, dobrze. Kopnij! Albo dobra. Mogłeś kopnąć.
Kopnij, zabij, obezwładnij.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pierdalaj!
Pierdalamy z tego internetu. Ajajaj.
O Jezu! Ja myślę, kto tu sobie biega przy mnie za surwa, to ona. Kurwa, przebierz się. Mylisz mi się. Ajaj! Gówniarz!
Ajaj.
U.
Lecz się, musimy się wyleczyć, kurwa, jak oni dwoje leżą.
Kurwa, dwudziesta pierwsza jest. Poślij gówniarza do spania. Gdzie ona była? Ja nie widziałem. I przejebałem. Pod paletą? No tak, chciałem kurwa poleżeć w tych chaszczach. Ja pierdolę, na mordę wyskoczyłem.
Może iść do tamtego gena, co Mateusz? Ej, Mateusz, stop, niepisana zasada.
Którego?
Nie rozwa- znaczy nie zasuwasz na zasuwkę naraz trzeba.
Ty.
A no tak, zapomniałem o tym.
Aaaa!
A, no właśnie, dlatego nic nie widzę.
Mówcie kurwa, że nie goni! Nie, mecz kurwa będzie oglądał.
Ale ja nie wiedziałam, czy mnie goni, czy mnie nie goni.
On tu idzie.
O Jezus. To nie jest dobry pomysł. Po co to robisz?
O chuj!
No i brawo, panie, bo mogę.
Oj, chuj.
<laughs> Warto było.
Palec, tak.